Piernikowo. Brzmi bardzo słodko i słodko pachnie.
I jeszcze dużo, duża dawka humoru i pozytywnej energii. Zarażamy pasją do tradycji i korzennych przysmaków. Są z nami mali i duzi mieszkańcy regionu, przyjezdni, którzy oglądają, bawią się, uczestniczą w warsztatach i wypieku, i zdobienia. Także mamy i biżuterię z pierników, mamy puzzle piernikowe, zgaduj zgadulę piernikową, szereg animacji dziecięcych pod, pod nazwą Pierniczki, Rycerze i Księżniczki, więc jest strefa rycerza i make-up księżniczki oraz wiele, wiele innych ciekawostek. Oczywiście można zwiedzać także muzeum przez weekend trwania Święta Chleba i Piernika, stałe i czasowe wystawy, kawiarenka piernikowa. To wszystko do zobaczenia w Jaworze.
Bijemy tutaj grosza praskiego, który był tutaj, który był bity za czasów Kazimierza Wielkiego, tutaj w okolicach naszego historycznego Śląska oraz, jak mówi nazwa, w Czechach. Była to moneta już o prawdziwej wartości, ponieważ była ona bita z prawdziwego srebra.
Technologia taka sama jak za króla Kazimierza.
Dokładnie, dlatego bijemy tutaj poprzez wsadzanie takie, e, takiej oto jeszcze niewybitej monety do matrycy, na to nakładamy stempel oraz je, jednym prostym ruchem bijemy to młotem.
Wszyscy z Rzeszowa na jaworskich targach chleba, goście z Podkarpacia, ale chyba goście to nie najlepsze słowo. Wy się tu czujecie jak u siebie, już nie jesteście pierwszy raz.
Tak jest, my tu nie jesteśmy pierwszy raz i tu się czujemy jak u siebie w domu, chociaż jesteśmy gościnnie i, i trochę żeśmy popracowali, pomogli to święto jakoś, jakoś, jakoś e, rozpropagować. No i jest to piękne święto chleba i piernika, więc, więc jak zdrowie pozwoli, to będziemy jeszcze na następny rok.
Wy też macie swoje święta i swoje rekordy. To prawda, że jaworzanie przyjeżdżają do was trochę odrobić <laughs> tą pracę?
To znaczy się, można i tak powiedzieć, ale myśmy teraz my przyjechali odrobić, bo jaworzanie byli w maju w tym roku na święcie kremówki papieskiej w Rzeszowie i, i też nam pomogli. I, i także my tak się wspomagamy nawzajem. O, i rzemieślnicza rodzina i, i to musi trwać i niech tak będzie.
Rzemieślnicza rodzina.
Jest oczywiście już bardzo długie.
Panie Stanisławie, jest jakiś stresik mały, czy, czy, czy może zapas jakiś? A jest, a jest zapasowy piernik?
Jest wszystko, rezerwa jest, że możemy się naprawdę nie martwić, a jeszcze nam zostanie. I jak będzie trzeba, to jeszcze podzielimy.
Ekipa z Rzeszowa spisała się, pomogli coś?
Tak, oczywiście, pomagali dużo, ale piernik tylko cukiernia, pracownicy nasi od miesiąca produkowali.
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, mamy jeszcze kilka chwil, a więc myślę, że i
Będzie dobrze?
Będzie dobrze, no jak z takimi mistrzami cukiernictwa wszystko idzie. Może trochę zabraknąć, ale nie sądzę, bo to są fachowcy.
Dopytałem, jest zapas, dopieką na poczekaniu.
No to ja na to liczę, a ja jeszcze spowoduję, że słońce będzie.
W dwa tysiące osiemnastym można strzelać.
O, przepraszam, smacznego. Jak, jak smakuje rekordzista?
Bardzo dobry, bardzo dobry.
Brawo piekarzom.
Brawo.
Super.
Dopingowali państwo.
Oczywiście.
Dobrze, dobrze jest. Bardzo dobry. Bardzo, bardzo. Bardzo dobry. Super.
Dobry, dobry, smaczny. Smaczny, słodki, widełka się czuje fajnie.
Pulchny.
Pulchny. Taki ma być.
Proszę dwa.
Najlepszy piernik, jaki jadłam w życiu, naprawdę.
Poważnie?
Poważnie, poważnie, jest znakomity.